Dzień dobry moi mili, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, słuchajcie, i zapraszam do szóstego filmu z serii naszego końcoworocznego tarotowego wyzwania. Dzisiaj już patrzymy w przyszłość, to znaczy odnośnie przeszłości pojawiło się pięć filmów. Mam nadzieję, że poczyniliście pewne spostrzeżenia intuicyjnie, intelektualnie, zapisaliście sobie różnego rodzaju informacje, notatki zrobione, e, przemyślenia też e, zanotowane i teraz czas, żeby spojrzeć w przyszłość. I pytanie brzmi, kochani, które z moich, który z moich sukcesów, który z moich kroków milowych, tych ważnych dla mnie wydarzeń, które poczyniłem w ubiegłym roku, w mijającym już roku, będzie mnie niósł w kolejne dwanaście miesięcy. Z czego mogę korzystać, jeśli chodzi właśnie o sukces, o krok milowy, z jakiego rodzaju doświadczeń mogę korzystać dalej z powodzeniem w kolejnych dwunastu miesiącach, tak? Na co zwrócić uwagę? I tutaj, kochani, odpowiadając na to pytanie, wyjmiemy trzy karty. I ja dzisiaj raczej się skoncentruję na tym, żeby te karty Wam pokazać. Wybrałam talię, która jest w gruncie rzeczy taka bardzo szczegółowa, no bardzo wymowna, mogę w ten sposób to określić, żeby Wam sprawę ułatwić. Jest bardzo drobiazgowa. I wybiorę trzy karty i nie bardzo będę je, je interpretować. Po prostu pokażę Wam ilustrację. Zamysł jest taki, żebyście, moi mili, sami spostrzegli jakby to, co dla Was jest ważne, ten szczegół, ten drobiazg lub całokształt być może, który Wam się tutaj pokażę, który można uznać za znaczący. Znaczący w tym zakresie, że przekażę Wam podświadomie jakiegoś rodzaju impuls do wglądu głębszego, co tym samym doprowadzi do pewnego momentu eureka, mam nadzieję, a moment eureka z kolei doprowadzi do tego bardzo takiego aktywnego działania w konkretnym kierunku. Zaczynamy zatem. Pierwsza karta. Najpierw wyłożę je wszystkie. Druga i trzecia. E, mamy tutaj dziewięć kielichów, mamy króla mieczy i mamy cztery buławy, a na spodzie mamy koło fortuny. I zaczniemy od koła fortuny, pokażę Wam tylko koło fortuny. Ono jest tutaj niesamowicie um, interesująco zilustrowane, wszystko w biegu, wszystko w ruchu, wszystko się dzieje. Natomiast pomimo tego, że dzieje się bardzo dużo, to tego człowieka jakby coś prowadzi, prawda? On jest całko, całkowicie zadowolony z przebiegu zdarzeń, więc e, tu dla mnie ważne jest tempo. Tempo zilustrowane na tej ilustracji, kochani. Tempo spraw, które się dzieją, które jakby wy może w pogoni za czymś, całkiem zadowoleni, e, idziecie wybraną przez siebie drogą. Dobrze, ale miałam nie interpretować, nie podpowiadać i właśnie już się zapędziłam.
Zobaczmy, druga karta, czyli tak naprawdę to był spód, więc tu jest pierwsza, <laughs> dziewięć kielichów. Myślę sobie tylko, że podpowiem Wam tak, zwróćcie uwagę na to, co jest za tymi postaciami, w sensie co jest za tą parą, co znajduje się za tą parą, co znajduje się przed tą parą na stole, czy w okolicy, w otoczeniu są ludzie, co oni robią, ich wyrazy twarzy, czy, czy może to zwiastować jakiegoś rodzaju ważny moment w Waszym życiu, który przeżywaliście. No po prostu przyjrzyjcie się bardzo proszę tej ilustracji. Dziewięć kielichów mogłoby świadczyć o zadowoleniu i spełnieniu jakiegoś życzenia, więc ewidentnie, ewidentnie osiągnięciu ważnego celu, kroku milowego, czy też sukcesie. Druga karta to Król Mieczy. Król Mieczy, zwróćcie uwagę na wyrazy twarzy e, ilustrowanych tutaj jakby postaci, na to, gdzie one się znajdują, e, jakby kim może być ta osoba lub e, może to wy w jakiejś konkretnej sytuacji, zachowując odpowiednią powagę co do sytuacji, prawda? E, Zastanówcie się, czy ta osoba jest e, przygotowana mniej lub bardziej do tego, co za chwilę ma powiedzieć, wygłosić. Myślę, że jest bardzo przygotowana, biorąc pod uwagę notatki tutaj przez nią poczynione. No, przyglądajcie się, ja już więcej nic nie mówię, to jest energia e, płynąca z karty Król Mieczy. I trzecia karta z wybranych, jest to, znaczy z wybranych, no z tych, które pokazał nam tarot. Są to cztery buławy. Energia płynąca z karty cztery buławy. No niesamowite to jest, powiedziałabym, bo zarówno dziewięć kielichów, jak i cztery buławy to są karty takiego świętowania, zadowolenia, więc znowu zwróćcie uwagę na okoliczności, jak dla mnie. Okoliczności ludzi, otoczenie, wystrój wnętrz być może, um, prezencję. E, oprócz tego w moim odczuciu jeszcze ważne są relacje, w jaki sposób relacje są przedstawione na tych kartach, e, szczególnie na tych kartach dziewięć kielichów i cztery buławy. To wszystko, co przychodzi Wam do głowy, pierwsza myśl po zobaczeniu tej ilustracji, związane z jakimś konkretnym eventem, z jakimś konkretnym wydarzeniem, z jakąś konkretną okolicznością, tak? Mm. No i to tyle. Na dzisiaj, kochani, to tyle. Takie nietypowe, nietypowe dzisiaj jest jakby rozłożenie do tego czytania, do tej serii, dlatego że doszłam do wniosku, że to, jak mówię, w jakimś znaczeniu czasami narzuca Wam pewnego rodzaju myśli właśnie, narzuca Wam pewnego rodzaju spostrzeżenia, a dziś zależało mi na tym, żebyście całkowicie lub prawie całkowicie zdecydowali się zaufać sobie i wysnuć konkretne przypuszczenia, widząc konkretne ilustracje. Uważajcie na siebie, życzę Wam cudownego tygodnia, ściskam, pozdrawiam, bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia.